No to cześć wszystkim ludziska, z tej strony Kaźmierz, jak zwykle zaczynamy Farming Simulator dwa tysiące piętnaście, tylko jak pamiętacie seria z Kiełpikiem. Eee, no i co dzisiaj robimy? No dzisiaj jedziemy coś zlikwidować po na przykład takie coś jak wszystko po rzepaku. Eee, mianowicie tak, pokażę wam fajną rzecz. Patrzcie, to ma ta talerzówka zwie się tal. Ma jak? Mandam tal. I mianowicie to ma takie kółko z tyłu. Także patrzajcie. Zresztą dojadę na pole, to wam pokażę.
Zapierdalać można na kół.
No i nie.
Czuję się obrażony.
No właśnie, Mikuś, miałem teraz o tobie wspomnieć, bo mówię, ciekawe czy ludzie się... Yy, zaraz będzie ból dupy, tak, Mikusia, że nie...
Czuję się obrażony.
<laughs> Czemu, Mikuś?
I nie wyobrażam sobie zostać nieprzeproszony.
Dobra, przepraszam, Mikusia, tak bardzo wszyscy serdecznie. No dobra, ja... <laughs>
No właśnie.
No. Lepiej.
No Mikuś, no nie gniewaj się, no.
Dobrze.
Mordeczko.
Dobrze, witam serdecznie wszystkich.
Mikuś zaspany, wszedł nam na kanał, mówię, dobra, to chodź, przerzucę cię szybciutko, będzie zrobił.
Ja w tej chwili wszedłem.
No ja wiem, no i mówię. I patrzcie ludzie, zobaczcie na jak przysiądzie.
No.
Składam to kółko z tyłu, tak, to kółko z tyłu. I zobaczcie, co się dzieje z pięknym ciągniczkiem. Mam nadzieję, że to tylko tak chwilowo i go tak nie będzie to ściać.
Jabłko pięta, nie ma klient.
Dobrze. No, coś mam na mikrofonie jakiś poproszę. Jezu. Ej.
A po swoim sieczka znika?
Właśnie nie znika mi sieczka, tylko zos- nawet badyle mi nie znikają.
U mnie znika.
Ej, coś mnie się tu zbugowało. Halo, halo. Ty...
Kazia, może nie masz modu sieczki wgranego.
Nie, Mikuś.
U mnie znika.
Od... Ale od początku Mikuś mi zaczęło znikać normalnie. Czekaj, zobaczę to.
A może pole masz nie kupione na klapie, wiesz?
Kupione, bo ja robię po nim i znika.
No i ty, Mikuś, tu początek wjechałem z...
A kup pola obok.
Nie wiem, co się dzieje, ty. Przecież tu robię po kiełpiku, teraz się robi normalnie. O, wjechałem obok po kiełpiku. Ej, nie wiem, co jest, co się dzieje, ty.
To twoja zaletka pewnie i wyłazi.
Nie, no ona tu z początku coś tam łapie, ale jak za dużo ma, to... Albo za szybko jadę, ty.
Hmm.
Na dziesięć jedenaście na godzinę. Tak? Jest nice.
Ty, no i ona niby coś tu robi, ale tak nie do końca robi.
Na pewno.
Ty, ona to robi, wiesz co, tak prawilnie, bo Ona tylko badyle ścina.
Przez środek się przeciąć?
Jak ty...
Czy dookoła jeździmy?
Jak Kaziu?
Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale to normalnie robi nie tak, że gołe pole zostaje, tylko zostaje jak gdyby mod sieczki i poje...
No to jest taki mod Kaziu na to, nie wiem czy wiesz.
Nie, ej, to ona robi w ten sposób, bo kiełpik twoja robi wszystko niszczy, tak?
Tak.
No, a moja niszczy tak pojedyncze badyle zostają i sieczka zostaje.
Dwa razy musisz.
Nie dwa razy.
Może ty chcesz jeździć?
Nie, po prostu to jest taki mod, że on ma... Faktycznie, no bo przecież po gruberowaniu to ci nie znika wszystko, tak?
No to jest w sumie takie nawet dosyć realne, nie powiem.
No i to pod spodem widać, że to jest szarpnięte i po wierzchu też. Tam znika jakaś część, ale faktycznie ileś zostaje.
Mm.
No bo to jest ruszone faktycznie, pod spodem jest skin ziemi ruszony.
No. Ale ja nic nie mówię, ale ten, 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 ten Ursus co im mierzę, to by nie poszedł w tej talerzówce.
Poszedłby płyciej, byś wpuścił, by poszedł.
Coś. Płytko tam, ale...
Ej, mamy jeszcze jedną talerzówkę?
Nie. Masz tą, ja ci dam. Ja to do końca ci odczepię.
Nie wiem, czy ty tą moją ściągniesz, bo ona jest strasznie ciężka.
Kółko rozłożę.
A Sofia... Ta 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 ta.
Także widzicie, żadne mody muzyczne na tym spiku nie są potrzebne, mi już wszystko nadrabia.
Daj mi zobacz!
Dokładnie.
Mówiłem! Opuść mu to kółko, bo popsujesz mnie tu ciągnik zaraz. Ale na V podnieś to!
Czekaj.
O właśnie.
Patrz, to mnie stoi ładność.
Ale ty masz dziwnie, lol.
No. My to nie działa też tak.
To, ale se kichłem. Blah.
O chłopie, zobacz. <laughs> Patrz, Kaźmierz.
Ty, talerzówka mi się opuściła sama. Widzę, ja pierdzielę, ty.
Nie zjadę tym ciągnikiem.
Ty nie zjadziesz.
Ja nie zjadę. Przez pole.
Ja jadę.
Potrzymaj mi piwo. <laughs>
<laughs>
Nie, no, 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 bez przesady, kiełp. Nie osłabiaj mnie. Dobra, ja sobie talerzu najwyżej tym. No.
Musiałem upuścić, bo inaczej nie da rady.
Ja sobie myślałem, że takim bardzo fajnym modelem sobie pojeżdżę. A tu tupa, muszę wziąć Unię.
<laughs> Czemu?
No bo mój mod y, popsuł się jak zwykle.
Jak to?
No.
No na odcinku sobie zobaczysz. No, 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 no kiełpik go zwozi.
No nie pierdziel mi, że się nie opuściło. No co jest? To jest tylko Unia, dobra. Nie, nie wymagają.
Boże. Wszystko psuje.
Kaźmierz, chodź te ujęcie fajne nagrasz.
Co?
Chodź, chodź na szosę na chwilę, ujęcie fajne sobie nagrasz.
Ja widzę, jak ty tam stoisz.
Ej, a wiecie, że masterka ma swoją stronę?
A zobacz jak patrz. Patrz teraz. <laughs> Patrz, jestem Miki.
Co? Kiełpik tamto to się nadaje bardziej po tym, po już po, po, po zaoranym, no.
Zrobionym. No.
Także najwyżej po zaoranym się tamtą talerzówką będzie robić. Chociaż czy to jest sens, jak agregat stoi?
No właśnie.
Tego to ja nie wiem. Mam nadzieję, że znowu mi się nie zbuguje ten kamerka, że mi nie będzie pasowała z tym. Pamiętasz, Mikuś, jak mi kiedyś się robiło? Z kamerką, że ten, że nie pasowała.
Mhm.
No i początek pasował, ostatnio nim czasie przed chorobą wszystko mi pasowało, ładnie się zgrywało. A ostatni filmik patrzę, mówię na końcówkę, kurde, na końcówkę mi się nie zgrywa głos. Z cztery pięć sekund było opóźnienie.
O. No czasem. Czasem tak jest, nie?
Nie wybierasz się w poszukiwaniu Pokemonów?
Nie, bo wieje za bardzo i porwie.
Ale no, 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 może jakiegoś latającego dorwiesz.
No właśnie.
Latającego, Boże, latawca.
<laughs> Latawca. Czy to może, o, czy jak to tam się zwało? Kurczę, no nie wiem. Tak, tak się zastanawiam, jakbyśmy talerzówkę kupili zamiast Grubera.
Yy.
Kaziu, nie panikuj.
A ja mówię tak, żeśmy kupił może tego Grubera oryginalnego pierwszego.
Nie wiem, jak ja z hajsem... O jest, dobra.
Masz czy nie?
Masz. Nie wiem, czy go uciągniesz też.
No chyba ta.
Boże, oglądam, jak cygan osła odpala.
<laughs> Ja też oglądałem to dzisiaj.
Ja, jak poszedł ty.
I co głos Chopera? <laughs>
Kus, galopę poszedł, galopę.
Nie wiem, oni to tam mają zajebistą zabawę. Albo widziałem, jak Murzyn siedział w jakimś, ale nie wiem, co to był za samochód, bo to środek tylko kawałek było widać. Wiedział, jak siedziałem. I się tam dopiero zmieniał biegi.
Historia Kaziu, dobrze, że opowiadałeś im ty.
No, tak się bawią murzyny. Prawilne murzyny.
Dokładnie. Prawilniaki, a nie muszę. Kaziu, pochwal się ludziom, w co zacząłeś grać teraz.
Nie, cicho.
Pok pochwal się.
Nie.
Chciałem wszystkim rzec.
Że Kazik zaczął grać w...
Pasjans.
Nie.
Uwielbiam tą grę.
Pinball, nie, nie. Jak to się nazywało? To tą kulką strzelasz.
Ja o buble.
Takie buble.
To na Facebooku.
No jest taka gra jak buble.
A było coś tam, co się te kulki tak sklejało.
Da, i to tam się kolorkami i tam się buble nazywało.
O, Kaźmierz płytko zapuściłem, to idzie.
<laughs>
A dobra.
Bokiem trochę idzie.
Ka- Kaziu gra w taką grę rozbierz nagich mężczyzn.
Co?
<laughs>
Nie muszę w to grać, bo ty do mnie przyjeżdżasz.
<laughs> Ja tylko mówię, Kaziu, ja tylko mówię twoją orientację. Yy, słuchaj, w terenie. O, Kaziu, tak się spytam, patrz, tak, taki puchar.
A.
Co miałeś z geografii?
Różnie.
No, no nie no, co miałeś?
No trójkę chyba, no.
A jak powiem ci wypierdalaj, to nie zabłądzisz?
Raczej nie.
Haha, haha. To było takie zdjęcie, każdy nie miał cię obrazić, tylko takie ten. Było zdjęcie na fejsie, nie? Chłopak jest z dziewuchą na randce i się pyta, co miałeś z geografii? Czwórkę, a jak ci powiem wypierdalaj, to nie zabłądzisz?
Aha. To randka udana w stu procentach.
No nie?
Nie wątpię w to.
Nie, taki, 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 taki suchy, nie? Ale...
Co?
Cały dzień Miki, Miki, czemu używasz Kaziu?
A no.
Kaziu, czemu, czemu cię wyzywać?
Bo lubisz denerwować ludzi.
Ale, ale, ale jak ja mogę cię tak wyzywać, Kaziu? Ja, ja nie wiem.
No, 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 no ja po prostu, no, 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 no nie wiem, no.
Mucha mnie wlazła.
<laughs>
To wszystko przez to, że mucha mnie wlazła, ja wam mówię.
I tylko to, jak to było to? <laughs> I tak robiło.
Ty, chłopak, teraz ten w G T A tak to lasy co była, nie? Co było te kaskaderkę skoki dodali.
No pogramy za jak skończymy z Kiełpikiem nagrywać jeszcze do niego.
Eee,
Odcinek u Kiełpika będzie jeszcze.
to, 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 tak, ale, ale słuchaj. Eee, dali takiego krosa, nie? Nagasaki. Chłopok. Jak na koło bierzesz trzynaście tysięcy obrotów, takie... I tak cały czas, nie? Ja jestem w śnie, jak to chodzi pięknie.
Jak, jak wtedy w F S-ie ten, ten e, ciągnik to tak odpalał, pamiętasz tą starą taką serię, co u ciebie graliśmy i ktoś jeszcze grał w niej?
A, to M T Z jeszcze ten, ta?
No i, no i co właśnie było ten, rozruszane przez jakiś tam motorek i...
Tak, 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 przez pięćdziesiątkę. Tak było. Znaczy.
Zobacz, jak bokiem idę.
Widzę. No po prostu było miękciej w jednym miejscu i po prostu łapy weszły tam i cię ściąga.
Chyba ta.
Jak...
Tak mi się tak wydaje.
To powinien być jak prawilnie driftować Ursusem z Gruberem.
Te prawilniaki same.
Nie zahaczę cię?
Nie, luz. Ja nie wiem, co ty w ogóle czynisz.
Teraz prosto.
Nie wiem, co on odpierdziela.
Kaziu, nie interesuj się.
No. Dobrze.
To jest jego sprawa i jego gra. I Kaziu, ty nie będziesz się wtrącał w to, rozumiemy się?
Dobrze. Się przejadę do ciebie. Ciekawe, czy tak będziesz gadał.
Nawet lepiej.
Dlaczego śmiesznie wygląda z tego?
Tutaj była ta.
O, babcia do Mikusia przyszła. Dobra, kiełpik sprzątnę już to po tobie.
To dalej.
O, ale pierdolło! Olo Boże. Powinna ładnie usiąść, ona podskakuje w Francji.
Dobry.
Koguty Kaziu załącz. Bo to droga, droga państwowa.
Po co na pełno?
Jak cię policja pierdolnie, to zobaczcie jak zapłaci. Za paliwo ci nie zwróci.
Ale mnie zarzuciło tak trochę.
Patrz! <laughs> Pod każdą górkę przód się podnosi.
No w sumie osiemdziesiąt koni przy takim... E, osiemdziesiąt chyba.
No.
Grubo, że trochę nie tak, nie ten tego.
Ale to, to na lamszyki bierę, tylko to powinno chodzić. Kurna, jak mnie bokiem ściąga.
A tam ze środka dzielnie jeżdżę sobie.
A pewnie ludzie będą się pytać, dlaczego ty talerzówka, a ja gruberem. Bo ja gruberem robię po ścieżkach i dlatego. Twardsze.
Ja chciałem rzec, że to jest bardzo nierealne i ja to zgłaszam do Glanca, że wygrać nierealnie.
Jak to nie? <laughs>
I Kaziu dostanie bana na farminga siedemnaście.
Nie. Nie. Bo sobie nie kupię. Nie będę mógł grać.
Ja ci tylko, Kaziu, ostrzegam.
Ty mi kupisz.
Ale on nie będzie grał w grę.
Ludzie, Miki zadeklarował się ostatnio, ja szkoda, że tego nie nagrałem.
No jak nie?
A nie, ja mam to nagrane. Że mi kupi siedemnastkę, tak? Siedemnastkę mi kupi.
Dobrze. Dobrze, Kaziu.
<laughs> Tak.
Na konsolę czy na P C?
Gdzie na konsolę? Patrz, tak, chce mnie się pozbyć. Wie, że na konsoli nie nagram. To frajer. <laughs> Nie no, tak trochę mnie się ten duży telewizor popsuł i... Nie, nie, na konsoli nie da rady.
Kaziu.
No.
Na konsolę dostaniesz.
Co?
<laughs> Na konsolę dostaję.
Na konsolę dostaniesz.
<laughs> Dobra. Sprzedam i sobie kupię na peceta. Chuj, że miesiąc później będę miał, a będę nagrywał. Ja nie będę nagrywał.
No ja właśnie nie wiem.
Ale się zesrałeś.
No.
Co?
<laughs> A się zesrałeś.
<laughs>
Nie.
Nie!
Jak to nie?
No, no nie.
Było, słuchaj, takiego, takiego zaczystego puknięcia o krzesło.
No.
Nie, Boże, ta, takie coś?
Aż się echo rozbiło.
Nie! To był taki zaczysty, stłumiony w
Nie, to inny dźwięk był.
No to nie wiem.
siedzeniu.
No.
Może dziadek, bo na chwilę przyszedł.
Tak, na dziadka zaraz mi Izek nam się zesrał parszywia.
<laughs>
Poczekaj, przyszedł, nikt drzwi nie zamknie.
Nie no, ludzie żart... Nie no, żartuję, ale no, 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 no ja nie wiem, co to się tam stanęło.
Tak.
Jak drzwi zamknąłem, przecież nikt drzwi nie zamknie.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Mikuś, Mikuś. Dobra, ja będę odcineczek kończył, bo to już mam piętnaście minut, tak szesnaście praktycznie, plus tam czas y, organizacyjny, początkowy, także y, mnie to już e, w zupełności satysfakcjonuje i wystarcza.
Organizacyjny.
Czemu te pieprzone koła się cały czas kręcą? A jak nie koła się kręcą, to się kręcą jego.
Ty, a co mają stojeć?
No koła z tyłu, a poza tym stajeć ty.
A.
Stający.
Stojeć mówię, ty ślepo.
Stajeć powiedziałeś.
Nie.
Zobacz na nagraniu, a jak będzie stajeć, to przy na następnej okazji, jak cię spotkam, dostajesz taką lepę na ryj.
To zobacz sobie. No. Ty, ty możesz wziąć, nie?
Boże, lepę na ryka, tylko, tylko przemoc twojej rodzinie. Zero miłości.
Właśnie. No właśnie.
No dobra, to...
Może byś koledzy jelito
Śniego.
No właśnie chciałem to zaproponować, ale dobra.
wmasował, a ty nie.
Dobra ludzie, kończymy, także trzymajcie się, do następnego, łapeczka. Jak się podobało, łapeczka w dół, jak się nie podobało.
Pizdeczka.
Jak się
Yy...
Łapeczka w dół.
podobało, łapeczka w dół. <laughs>
Subek, wszystko tam, wszystko co ma to ocha, ocha, okazję, daj ta.
O, i co, i co, i co?
Ale ja się poprawiłem, a nie. Także trzymajcie się, na razie, hejka.
Ty, wątrobę sobie na prawo, to ci się język plącze. Na razie.